Miasto Lwów i Pagórków. Lwów połączył w sobie niezwykle bogatą historię z piękną architekturą. Lwi Gród to nie tylko kamienice, a ludzie, którzy stworzyli fenomen jedynego na świecie miasta. Urodziłam się w tym magicznym miejscu i nigdy stąd nie wyjechałam. O swoim mieście będę rozmawiać z rdzennymi lwowiakami. Anna Gordijewska. Zapraszam do wysłuchania podcastów Lwów i jego mieszkańcy. Dzień dobry Państwu, Anna Gordijewska. W poprzednim podcaście wraz z Jadwigą Pańkowską rozmawiałyśmy o Bernardynach we Lwowie. Przypominałyśmy o pięknym kościele pod wezwaniem świętego Andrzeja, kościele nazywanym we Lwowie po prostu kościołem Bernardynów. Rozmawiałyśmy również o klasztorze. Dzień dobry, Jadwigo.
Dzień dobry Państwu.
A chciałabym, żebyśmy dzisiaj ten temat Bernardynów przedłużyły i porozmawiałyśmy o znakomitej postaci, o świętym Janie z Dukli, który, tak mi się wydaje, Jadziu, że bardziej jednak kojarzy się z Duklą.
No oczywiście, bo to nazwa święty Jan z Dukli urodził się, ale
Ale przecież tyle czasu mieszkał we Lwowie, pracował tutaj we Lwowie i jakże był związany z kościołem Bernardynów. Stąd też był patronem miasta Lwowa, był bardzo czczony we Lwowie.
jest jednym z głównych patronów miasta Lwowa. Piętnastowieczny święty Jan z Dukli przez długie lata mieszkał i powiązany był z naszym miastem. Najpierw w lwowskim klasztorze Franciszkanów, tych franciszkanów konwentualnych, był przeorem, czyli przełożonym domu zakonnego, no a później już przeszedł do Bernardynów, gdzie przebywał ponad dwadzieścia lat do końca swego życia. Jeśli poprzednio był u konwentualnych franciszkanów przeorem, takie znaczne posady, położenie, to tutaj zwykłym był zakonnikiem i nie pełnił żadnych funkcji kierowniczych. Jedynie tak spowiadał, co jeszcze robił, kaznodzieją był bardzo dobrym, wykonywał obowiązki zwykłego zakonnika, odwiedzał chorych, udzielał im sakramentów świętych, podobno bogatych prosił jałmużny dla ubogich, dzielił się nawet ze swoim posiłkiem przy furcie klasztornej, wyobraźmy sobie, jak to dawniej było. Był dobrym, uważnym spowiednikiem, na starość chorował, różne miał choroby i stracił wzrok i nawet nie zaprzestał pracy mimo starości, mimo właśnie swoich chorób.
A zmarł w tysiąc czterysta osiemdziesiątym czwartym roku i został pochowany. No właśnie gdzie?
Jest kilka wersji. Jedni twierdzą, twierdzili, że ponieważ był zwykłym zakonnikiem, pochowali go na dziedzińcu klasztornym, gdzie był obok klasztoru, kościoła, gdzie Znajdował się widocznie tam cmentarz. I później z jego grobu, gdy ciało, szczątki doczesne, czy już relikwie przyniesiono, zostały do kościoła, wtedy wytrysnęła woda. Ale ponieważ za życia wsławił się już i zmarł w opinii świętości, prawdopodobnie od razu pochowali go w chórze kościoła Bernardynów. Chór zakonny, no tak zdaje się, że wysoko, wysoko jest chór zakonny, ale on znajdował się zaraz za ołtarzem, za głównym ołtarzem i było to w poprzednim, jeszcze starym kościele.
A czy to prawda, że takim środkiem kultu stało się miejsce jego pochówku?
Tak, procesje urządzano, dziękczynne, bo właściwie było za co dziękować. Według różnych opowieści święty Jan z Dukli ukazywał się w obłokach, otoczony jasnością nad Lwowem i było to niejednokrotnie, na przykład w mieście oblężonym przez wojska Bohdana Chmielnickiego.
A to trzeba przypomnieć, że to był rok tysiąc sześćset czterdziesty ósmy.
Tak, to był rok tysiąc sześćset czterdziesty ósmy i to podobno przyczyniło się do ocalenia miasta i wzrostu jego kultów, szczególnie wśród polskiego rycerstwa. Wierzono powszechnie, że jego modlitwa niejednokrotnie ratowała nasze miasto.
A jakie pamiątki mamy powiązane z tym świętym?
Dosyć dużo tych pamiątek jest. W kościele za głównym ołtarzem zachował się nagrobek świętego Jana z Dukli. To z postacią mnicha wykonane z czerwonego marmuru i stary, jeszcze z początku siedemnastego wieku. Też na ścianach prezbiterium jest tak zwana malowana Księga Cudów. To jest bardzo ciekawy cykl obrazów, przedstawia dziewięćdziesiąt sześć wydarzeń z życia świętego Jana z Dukli i są dodane komentarze po łacinie, wszystko na tych obrazach. Te symboliczne obrazy jeszcze w siedemnastym wieku zamówione były przez rajców lwowskich i podarowane Bernardynom na znak wdzięczności świętemu za dobrodziejstwa dokonane przez niego.
I tam w części prezbiterium znajduje się dosyć taki duży obraz, który przedstawia właśnie tak, jak opisywałaś, świętego Jana z Dukli z uniesionymi rękoma do góry i w tle jest kościół Bernardynów. Nie wiem dlaczego, ale mało, właśnie rozmawiałyśmy z tobą, mało informacji jest na temat tego obrazu, więc tylko chciałybyśmy wspomnieć, ale jest jeszcze jeden ciekawy obraz.
W poprzednim odcinku opowiadałam, że najczęściej w ikonografii święty Jan z Dukli przedstawiony jest klęczy, ręce do góry zniesione, a ten obraz ogromne wrażenie sprawia, naprawdę wielkie. Jest jeszcze inny obraz, przedstawia Matkę Bożą i świętego Jana z Dukli, namalowany, ciekawe właśnie, przez Zofię z Fredrów Szeptycką.
To była córka komediopisarza Aleksandra Fredry i jednocześnie matka metropolity grecko-katolickiego Andrzeja Szeptyckiego.
No i warto też wspomnieć, że w tysiąc siedemset trzydziestym trzecim roku papież Klemens dwunasty ogłosił Jana z Dukli błogosławionym. Natomiast święty Jan Paweł drugi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku kanonizował Jana z Dukli i który właśnie tutaj też warto podkreślić, Jan z Dukli został pierwszym lwowskim błogosławionym.
Przed kościołem jeszcze mamy właśnie jeszcze jakie pamiątki. Przed kościołem znajduje się wysoka kolumna, wotywna kolumna, też bardzo stara, jeszcze z pierwszej połowy osiemnastego wieku. Zwieńczona kiedyś była figurą świętego Jana z Dukli. Niestety figura została po wojnie zniszczona, no prawdopodobnie zniszczona, może strącona. Losy są nieznane.
I tutaj mamy taką ciekawostkę, czyli na tej kolumnie przed kościołem Ojców Bernardynów była kamienna figura. My również w poprzednim podcaście wspominaliśmy o studni, którą wieńczy, altankę tej studni wieńczy figura świętego Jana z Dukli. No i właśnie jeśli nad altanką, nad tą studnią została ta figura odnowiona, to na kolumnie została strącona i nie wiemy, gdzie ona jest. No i w tym miejscu trzeba też powiedzieć, że Sowieci postawili taką wazę.
Wazon jest przyniesiony z dziedzińca katedry grecko-katolickiej świętego Jura. Tam jest takich wazonów dosyć dużo, osiemnastowieczny, piękny, barokowy. Mogliby gdzieś tam wziąć niewidoczny, ale wzięli pierwszy lepszy.
Jadziu, a wróćmy też do tej studzienki, która jest zwieńczona właśnie rzeźbą świętego Jana z Dukli.
Na dziedzińcu, po prawej stronie od kościoła, jest ustawiona studzienka, nazywana Studnia Świętego Jana z Dukli, i nad nią wybudowana została rotunda. Według opowieści to właśnie tam kiedyś był pochowany, ale czy tak naprawdę było, to nie wiemy. Rotunda jest bardzo ciekawa, niby kapliczka, altanka i pod kopułą zachowały się malowidła, przedstawiają sceny z życia i cuda świętego, a kopułę właśnie wieńczy wspominana figura świętego Jana z Dukli, ta, która tak pięknie błyszczy się odnowiona. Lwowianie wierzyli, że woda z tej studzienki pomaga przy różnych chorobach, a szczególnie na oczy, no bo sam święty na starość stracił wzrok. Po wojnie studnię zasypano, figurę świętego na kopule zostawili. No już też mówiliśmy, że może jedna z wersji, może dlatego, że mało widoczna jest, była drzewa zasłaniały, ale dobrze, że została.
No i jak wiadomo, od tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego roku Lwów był pod zaborem austriackim.
I podczas zaboru austriackiego odbyła się tak zwana kasata józefińska, która dotyczyła zamknięcia wielu, wielu klasztorów i w tym klasztoru ojców Bernardynów. Ale staraniem prowincjała Bernardyni zostali we Lwowie. I trzeba przypomnieć o tym, że posiadali oni bogatą bibliotekę klasztorną. I część zbiorów przekazali do uniwersytetu, trochę wywieźli Austriacy i od tego czasu w części klasztoru przechowywano dokumenty i akta historyczne, grodzkie i ziemskie.
To po wojnie stworzono właśnie Centralne Archiwum Historyczne. Do dziś zachowały się dokumenty, pochodzą od czternastego wieku, najstarszy czternasty wiek, już dalej. Wśród nich przywileje królewskie, książęce, dla miasta, dla osób prywatnych, inne stare dokumenty, pisane czasami na pergaminie z pieczęciami. Do dnia dzisiejszego archiwum jest czynne i wiele osób z niego korzysta. Są pracownicy, pomagają, tam przynoszą materiały.
Jeszcze jest jedna taka ciekawostka, o której warto wspomnieć, że w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku do klasztoru przywieziono ogromne płótno, które było zwinięte w rulon, a była to panorama racławicka.
Wiemy, że po wielkich trudnościach w końcu udało się ją przywieźć do Polski za jaki, po jakimś czasie.
No a los kościoła Bernardynów był taki sam jak los innych kościołów. Warto tutaj wspomnieć o tym, że nie był zamknięty tylko katedra i kościół świętego Antoniego, natomiast wszystkie inne z kościołem i klasztorem ojców Bernardynów w czterdziestym szóstym roku został zamknięty i Bernardyni byli zmuszeni tym razem wyjechać z Lwowa.
Tak, wyjechali i zabrali ze sobą relikwię jeszcze nie świętego, a błogosławionego Jana z Dukli. Umieszczono najpierw tę relikwię w Rzeszowie, w kościele Bernardynów, no a później już zabytkowa trumienna z relikwiami tego zakonnika przeniesiona do rodzinnej Dukli. Teraz jest i w Dukli i mamy też relikwię świętego Jana z Dukli i we Lwowie w naszej katedrze.
No i tak jak mówiłyśmy o tym, że po zamknięciu kościół był wykorzystywany właśnie kościół Bernardynów jako magazyn. Trzeba przypomnieć o tym, że obok znajduje się Plac Halicki, taki plac, który no teraz on niestety nie tak wygląda jak kiedyś, tak? Bo kiedyś się szło na zakupy na Plac Halicki i właśnie słyszałam też o tym, że Kościół, wnętrze jego służyło jako magazyn, czyli tam po prostu przysłowiowe stały skrzynie z warzywami. Widzę zdziwienie w twoich oczach, tak, ale niektóre informacje były nam tak przekazywane. To na całe szczęście wszystkie rzeźby barokowe, złocone, one pozostały.
Tak, w kościele stał, to znaczy jak on jakiś czas stał pusty ten, ten kościół. Trzymali może coś takiego, ale nie był tak zniszczony jak na przykład świętej Elżbiety. Powoli, no jak rujnował się, rujnował się, okna pobite były, przyciekał dach. Planowali tam otworzyć Muzeum Rzeźby Barokowej, bo rzeźby te są piękne, wnętrze jest niesamowite, cudowne, ale władzy radzieckiej nie udało się to zrobić. Przekazany został cerkwi grecko-katolickiej, ojcom bazylianom i obecnie to jest cerkiew pod wezwaniem świętego Andrzeja Apostoła, czyli wezwanie jest pod tym samym wezwaniem, jak było. Raz do roku, prawda, relikwie świętego Jana z Dukli, które znajdują się właśnie też w katedrze, mówiłam, wracają do dawnych Bernardynów, prawda, na kilka godzin. Przy końcu czerwca każdego roku, już tak ostatnie lata, odbywa się uroczysta msza święta. Przed pandemią, prawda, przed obecną wojną, relikwie niesiono ulicami Lwowa z procesji, z chorągwiami, śpiewem. Było to bardzo uroczyście. Teraz bez procesji, ale też pięknie.
Jadziu, teraz sobie wyobraźmy, wchodzimy do wnętrz kościoła i co widzimy?
Wnętrze w siedemnastym wieku tej świątyni na pewno różniło się od dzisiejszego. Przede wszystkim zdobią bogate, barokowe dekoracje z pierwszej połowy osiemnastego wieku. Tak, trzeba przyznać, że odnowione są.
A jeszcze widzimy po lewej stronie piękna figura Matki Boskiej i widzimy tam, no kiedy nie weszłam, tam dużo ludzi właśnie się modli przy tej figurze.
A chyba zawsze się ktoś modli, ludzie klęczą z białego marmuru Matka Boża. To Matka Boża Studzienna. Zdobiła dawniej studnię, właściwie fontannę obok pomnika Adama Mickiewicza, a po wojnie figurkę Matki Bożej usunięto.
I wrzucono jak do magazynu.
No tak, przechowano w zamkniętym kościele Bernardynu. On był zamknięty, a później została. Koło Mickiewicza ta fontanna to jest kopia, to jest kopia, tak.
Jest teraz kopia. Idziemy dalej i widzimy tablicę pamiątkową, gdzie pisze Kornel Ujejski.
Tak, bardzo znany poeta, też związany był z Lwowem. Jest tablica. No, na mnie na przykład sprawia wielkie wrażenie odnowione dekoracje barokowe. siedemnaście tych barokowych ołtarzy. Czerń i złoto dominuje. Właściwie nawet nie czerń, a brązowy kolor, złoto złocenia, aż w oczy bije. W prezbiterium wspomniany cykl obrazów przedstawiający cuda świętego Jana z Dukli. Aniu, a byłaś kiedyś za głównym ołtarzem? Bo tam był dawniej chór zakonny i bogate siedemnastowieczne stale.
Byłam.
Teraz one, one o wiele później zostały przebudowane, ale są również piękne.
A wiesz, co chciałam dodać, że one były właśnie na początku wieku dwudziestego. Natomiast w takim stylu jak te stale To były ławy. Niestety teraz ławy są nowe, a w niektórych muzeach lwowskich, dla przykładu w Muzeum Etnograficznym, właśnie widziałam te, te autentyczne fragmenty z tych ław, także z kościoła Bernardynów.
Autentyczne z kościoła Bernardyna.
Ale na czym polegał ten fenomen, że ten kościół był tak lubiany przez lwowiaków i jeszcze troszeczkę powspominajmy takie historyczne wydarzenia, które tam były.
No, ja myślę, że lubiany był z różnych powodów. No, ludzie przychodzili, podnosili głowę do góry, a jak ten piękny, ogromny fresk zachował się na sklepieniu. Jeszcze malarz, brat zakonny Benedykt Mazurkiewicz wykonał w pierwszej połowie osiemnastego wieku. To jeszcze był polichromia na ścianach bocznych, też, też tego samego malarza. Z kościoła dawniej odbywały się też uroczyste pogrzeby.
No i warto tak przypomnieć.
Najczęściej Tak, naj, najczęściej na cmentarz Łyczakowski. Opisywane, znane są pogrzeby na przykład Artura Grottgera, Marii Konopnickiej, wielu innych. Były bardzo dobre dzwony i głośno biły dzwony, a mówiłeś, Aniu, bazar. Bazar tam sprzedawali też kwiaty. Kwiaty nawet nie tak dawno jeszcze pamiętam sprzedawali koło samego kościoła i ci, którzy sprzedawali kwiaty, zachwycali się dzwonem, mówili, jak pięknie im bimbają. I też wspominałaś chyba o tych trofeach wywieszonych, sztandary były, litaury. No teraz oczywiście to się nie zachowało. Jeszcze w tunelach, kanalizacyjnych tunelach koło kościoła, niedaleko kościoła, obok kościoła, w czasie drugiej wojny światowej ukrywała się grupa Żydów. Wiemy tę historię, smutne, ale na powierzchnię wyszli przy końcu lipca czterdziestego czwartego roku. Prawda, nie wszyscy przeżyli z tej grupy okupację niemiecką.
I właściwie wyszli z podwórka kamienicy, która znajduje się na tyłach właśnie tej kolumny, o której wspominałyśmy, z figurą niegdyś świętego Jana z, z Dukli.
Tak, podobno Żydzi, gdy przechowywali się w tych tunelach kanalizacyjnych, słyszeli dzwony biły. To może jeszcze przejdźmy przez bramę wieży gliniańskiej, bo mur klasztorny od strony placu Cłowego, zatem jest plac Cłowy za kościołem, został odsłonięty w całości dopiero w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, szczególnie odkopana jego dolna część. Wtedy zrobili imitację fosy, no a obecnie od kilku lat trwają prace, oczywiście powoli to idzie bardzo, remontują, planują, jak remontują, planują właściwie fosę napełnić wodą, ławki zrobić, zieleń, kwiaty. Będzie pięknie, no ale tylko musi się wojna skończyć się i to będzie miejsce jedno z najładniejszych w Lwowie.
A ja lubię to bardzo miejsce, bo faktycznie z tej starówki, przejdąc przez tą bramę glińską, już wychodzimy na dawne przedmieście lwowskie Łyczaków. Zresztą i nazwa dzielnicy jest i Do dziś.
Najbardziej lwowska ze wszystkich lwowskich ulic, ulica Knajp, Baciarów, ale to już jest inny temat.
I to już jest temat faktycznie na następną, kolejną rozmowę.
A jeszcze pomyślałam sobie, że gdy właśnie jest to nabożeństwo do świętego Jana z Dukli w tym dawnym kościele, teraz cerkiew Bernardynów. W Lwowie nie ma Bernardynów, a przyjeżdżają Bernardyni z różnych miast, miejscowości. Z Ukrainy też gdzieś są, ale z Polski przede wszystkim. I to jest coś takiego niezwykłego. Oni się cieszą, ludzie się cieszą, nie mogą się namodlić wszyscy. Jest bardzo ładnie.
Ja bardzo dziękuję za tą ciekawą, bardzo interesującą opowieść o Bernardynach w Lwowie, o świętym Janie z Dukli, który jest patronem naszego kochanego miasta. I chciałabym Państwu przypomnieć, że rozmawiałam dzisiaj ja, Anna Gordijewska, z Jadwigą Pańkowską, Polką z Lwowa, przewodniczką po Lwowie i Kresach.
Dziękuję Państwu za uwagę.
Projekt finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych w ramach konkursu pod nazwą Polonia i Polacy za Granicą dwa tysiące dwudziestego trzeciego ogłoszonego przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego piątego realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora, autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Публікація виражає лише погляди авторів і не може бути ідентифікована з офіційною позицією Міністерства закордонних справ Польщі і Фонду «Свобода і демократія».